Witajcie serdecznie w tą piękną albo niepiękną, nie wiem jak jest za oknem, bo nagrywam to w listopadzie, niedzielę o celniku i faryzeuszu. Jak poprzednie niedziele nie były przez wszystkich uważane za okres przygotowawczy do Wielkiego Postu, tak ta niedziela już jest uważana przez wszystkich, a to za sprawą tego, że mamy już czytania z księgi liturgicznej znanej jako Triodion Postny. I warto sobie tą księgę czytać regularnie teraz, od tego okresu przygotowawczego przez cały Wielki Post. No i potem, jeżeli jeszcze będą chęci, to przerzucić się na Triodion kwiecisty i czytać tam czytania paschalne. Przejdźmy do odcinka, w którym omówimy sobie bardziej szczegółowo, na ile się da w tym krótkim czasie, niedzielę o celniku i faryzeuszu. Zapraszam do oglądania. Niedziela o celniku i faryzeuszu rozpoczyna właściwy okres przygotowawczy do Wielkiego Postu. Jej głównym tematem jest nauka wypływająca z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział 18, wersety od 10 do 14. Opisuje ona dwóch ludzi, którzy przyszli pomodlić się do świątyni. Jeden z nich był celnikiem, czyli należał do grupy, która nie była poważana w społeczeństwie, coś może jak teraz kanar. Drugi zaś faryzeuszem, uczonym w piśmie. Pierwszego z nich cechowała pokora i uniżenie, drugiego natomiast obłuda religijna. Faryzeusz wznosił płomienne słowa do Boga, dziękując za to, że jest w jego mniemaniu lepszy od innych. Celnik zaś modlił się słowami: Boże, bądź miłościw mnie grzesznikowi. Bóg nie usprawiedliwił faryzeusza, a przyjął pokorne nastawienie celnika. Przypowieść kończą słowa: każdy, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Czytanie to jest logiczną kontynuacją tematów z poprzednich niedziel, gdyż jest skierowane do tych, którzy usłyszeli o Chrystusie jak Bartymeusz i ujrzeli go jak Zacheusz. Dusza ludzka po przezwyciężeniu wstydu wobec sądów społeczeństwa i z żarliwym pragnieniem porzucenia dotychczasowego życia zwraca się ku Bogu. Kościół wskazuje postawę ewangelicznego celnika jako wzór, z którego w tym czasie należy przede wszystkim brać przykład. Głównym tematem tekstów liturgicznych na ten dzień jest przeciwstawienie pokory celnika i pychy faryzeusza. Ksiądz Aleksander Schmemann zauważa, iż pokora jest początkiem właściwego pokajania, więc modlitwa o nią jest bardzo ważna przed Wielkim Postem, czasem oczyszczania duszy. Dlatego też temat ten rozpoczyna okres używania tridionu postnego. Już w pierwszej stichirze na Panie wołam usłyszymy krótkie wytłumaczenie przypowieści.
Nie pomodlimy się jak faryzeusz, bracia, albowiem kto się wywyższa, będzie poniżony. Ukorzmy się więc przed Bogiem, jak celnik poszczący, wołając: oczyść nas grzesznych, Boże. Hymnografia tej niedzieli bogata jest również w pouczenia moralne, które są nieodłącznym elementem triodionu postnego. Jednym z przykładów takiego typu tekstów może być stichira na litii. Duszo moja, rozumiejąc różnicę między celnikiem i faryzeuszem, znienawidź tego drugiego głos pełen pychy. Naśladuj zaś pierwszego miłą Bogu modlitwę i zawołaj: Boże, oczyść mnie grzesznego i zmiłuj się nade mną. Najbardziej charakterystyczną cechą liturgiczną tej niedzieli jest śpiew hymnu Pokajanie otwierzi mi dwiery po 50. psalmie na jutrzni. Jest to też moment, kiedy tą stichirę słyszymy pierwszy raz od bardzo dawna, gdyż ostatnio słyszeliśmy ją w Wielkim Poście. I jest to takie podkreślenie potrzeby pokajania, które będzie głównym tematem Wielkiego Postu. Stichira ta towarzyszy nabożeństwom niedzielnym przez całe przedpoście i post. Zacytuję. Dawco życia, otwórz mi bramy pokuty. Tęskni bowiem duch mój do świętego przybytku Twego, a przybytek mego ciała noszę cały zbrukany. Lecz jako szczodry oczyść go z łaskawego Twego miłosierdzia. Tydzień następujący po niedzieli o celniku i faryzeuszu pozbawiony jest postu w środę i piątek, czyli nazywany jest tygodniem ciągłym. Po słowiańsku jest to spłosznaja sedmica. Bez właściwej celnikowi pokory nie byłaby możliwa pokuta, będąca tematem kolejnej niedzieli przygotowawczej o synu marnotrawnym. A ja Wam życzę w tym tygodniu ciągłym, pełnym zapustów i innych karnawałów dużo radości, zdrowia i modlitewnego nastawienia, które przyda się w kolejnych tygodniach okresu przygotowawczego do tego pięknego okresu, okresu do okresu. No to ogólnie wszystkiego dobrego. A jeszcze kawa. Czym by były te odcinki bez filiżanki kawy? Mam nadzieję, że ta dzisiejsza smakowała, a ja Wam na koniec życzę spokojnej niedzieli i tak jak wspomniałem, miłego tygodnia ciągłego. A w następnym odcinku porozmawiamy sobie o niedzieli o synu marnotrawnym, która już charakteryzuje się dwoma takimi bardzo charakterystycznymi elementami dodatkowymi liturgicznie, jakim jest śpiew Sedalna, objacia Otcza, objęcia ojcowskie, który znamy z postrzyżyn mniszych, i śpiew psalmu nad rzekami Babilonu. I ten śpiew często jest bardzo uroczysty. No to zaczynamy już tą wielkopostną jazdę powoli. Nie zajmuję Wam więcej czasu. Do zobaczenia.